Cześć, witajcie na kanale Knives Maniacy. Z racji tego, że jest to nasz pierwszy odcinek, chciałbym oświecić wszystkich oglądających i przedstawić nasz kanał. E, więc kanał ten poświęcamy tematyce nożowo-edecowej i po części survivalowo-outdoorowej. E, kanał jest nowy, ale mamy nadzieję, że się spodoba widzom i będzie się prężnie rozwijał. Liczymy oczywiście na wasze komentarze i subskrypcje. Teraz przejdźmy do recenzji. E, więc tak, dzisiaj zrecenzujemy Spyderco Endura cztery, który dostajemy w takim oto opakowaniu. Mm, docelowo był spakowany w taką folię i była też papierologia, ale to jest raczej nieistotne, więc możemy to odłożyć na bok. E, a sam nożyk prezentuje się tak. Może na początek kilka numerków. E, długość rozłożonego noża to około dwudziestu dwóch centymetrów. E, z samej krawędzi tnącej to około osiem i pół centymetra, a cała głownia to jakieś dziesięć centymetrów. E, natomiast długość złożonego noża to jakieś dwanaście centymetrów. No więc, y, jest to dosyć spory, y, folder jak na E D C. Może tutaj zrobimy porównanie do Victorinoxa. dziewięćdziesiąt jeden milimetrów. Tak więc, jak widzicie, y, jest to kawał noża jak na E D C. E, no i tak, może zacznijmy od rękojeści. E, rękojeść jest wykona-, wykonana z F R N-u. E, to jest coś na bazie zytelu, jak podaje producent. Mm, mam tutaj taką strukturkę dosyć agresywną, e, więc to pomaga naprawdę, e, w chwycie. Nawet jak mamy spocone ręce czy ręce, e, w rękawicach, to raczej nie ma problemu z chwytem, jest naprawdę, e, dobrze spasowany, dobrze siedzi w dłoni, więc ergonomia moim zdaniem na plus. E, mamy tutaj też, e, oczywiście jimping, który pomaga, e, w chwycie. Mm, Jimping przechodzi z rękojeści na głownię, ale o tym za chwilę. E, całość, e, cały nożyk jest poskręcany na pięć śrubek typu Torx plus, e, trzy śrubki, e, do klipsa. E, z jednej strony, e, możemy je tylko dokręcić, natomiast z drugiej są, e, takie wypolerowane, więc takiej opcji nie ma.
Tutaj mamy też taki klips, który jest pokryty jakąś czarną powłoką, która miała schodzić od samego patrzenia, jednak po jakichś trzech miesiącach użytkowania jakoś nie widać tego, żeby aż tak bardzo schodziła. Może tutaj na rogach troszeczkę, ale to raczej nie ma idealnej powłoki na klips czy na głownię, żeby nic się z nią nie działo. Tutaj przy klipsie, jak już jesteśmy, to tutaj w strategicznym miejscu, można powiedzieć, na rękojeści jest dodany taki, no jest po prostu logo Spyderco, które właśnie pomaga troszeczkę we włożeniu nożyka do, do kieszeni. Może też pokażę tutaj na przykładzie na kawałek jeansu, jak siedzi w kieszeni. Mniej więcej tak to wygląda, więc wydaje mi się, że no, mogłoby być lepiej. Może czasami trochę straszyć ludzi, no ale wydaje mi się, że jeżeli jest ktoś troszeczkę bardziej normalny, to nie musi od razu myśleć, że jeżeli wystaje komuś kawałek noża z kieszeni, to że od razu chcemy go zabić. No. A to są stereotypy i o tym to już się nie rozmawia, to wedle ludzkiego uznania. Jak już jesteśmy tutaj przy rękojeści, to może powiem o blokadzie. Jest to backlock, znany i lubiany lub też nie, ale mi jakoś podszedł do gustu. Może jedynie denerwuje mnie to troszeczkę, no ogólnie odblokowywanie noża, bo jednak wolę na przykład odblokowywać nóż z liner lockiem, czy też frame lockiem, no ale to, to już mogę na to przymknąć oko z racji tego, że jest po prostu świetna konstrukcja tej blokady i raczej nie ma możliwości, żeby podczas jakiejś pracy nożyk nam się złożył i poharatał nam palce, więc raczej bezpieczeństwo jest ważniejsze niż troszeczkę gorsza wygoda odblokowywania go. Na rękojeści mam tutaj też otwór na linkę. Może nie jest jakoś bardzo duża, ale wydaje mi się, że paracord przejdzie bez problemu. No, otwór na linkę, tak. Jeszcze odnośnie klipsa, można go przełożyć na cztery różne pozycje. Od nowości natomiast znajduje się w takiej pozycji. Ja go nie zmieniałem, no bo wydawało mi się ok i po prostu tak mi pasowało. Jakoś nie ma z tym problemu. Jeżeli ktoś będzie chciał, to może sobie zmienić. Konstrukcja noża jest ogólnie zamknięta. Tutaj mamy też backspacer w kolorze rękojeści, chyba z tego samego materiału, no na pewno z tego samego materiału, więc też z F R N-u.
No i tutaj ten listek backlocka, co razem tworzy zamkniętą konstrukcję. Może teraz przejdźmy do głowni. Głownia wykonana ze stali V G dziesięć. Jest to stosunkowo nowa stal, produkowana w japońskiej hucie Seki. Twardość tej stali to jakieś pięćdziesiąt osiem do sześćdziesięciu jeden H R C w stopni, w skali Rockwella. Więc twardość stali jest naprawdę dobra. Ogólnie ta stal cieszy się dobrym powodzeniem i raczej ludzie na nią nie ka-, nie narzekają. Jest dosyć łatwa w ostrzeniu i dobrze trzyma ostrość, więc nie będzie z nią problemów. Mamy tutaj szlif pełny płaski. Mm, ogólnie cała głownia jest w kształcie clip point. Mm, I wydaje mi się, że przy tych wymiarach głowni to jest raczej najodpo-, najodpowiedniejszy szlif. To tworzy taką troszeczkę brzytwę, można powiedzieć, jeszcze z tym bardzo precyzyjnym czubkiem. Naprawdę nie można się doczepić do właściwości tnących tego noża, bo jest to zrobione na wysokim poziomie, tak samo jak nożyk był dostarczony bardzo ostry, to przez te trzy miesiące użytkowania może nie był jakoś katowany i e, może nie robiłem na nim jakichś większych testów, ale nie stracił przez te trzy miesiące ostrości na tyle, żeby nie był w stanie golić. Więc wydaje mi się, że stal naprawdę na plus i jestem nią mile zaskoczony. <clears throat> Jak możemy otworzyć ten nóż? No, jest jedyny raczej sposób, czyli Spider Hole, opatentowany przez firmę Spyderco. I tutaj mogę się troszeczkę doczepić do tego, ponieważ no, Spider Hole nie jest jakoś szczególnie dobrze wyprofilowany. Są tutaj troszeczkę takie ostre krawędzie, które no, przy dłuższym klikaniu, otwieraniu i zamykaniu noża mogą nam wyrzeźbić na paznokciu taki, taką literę U, więc no ale to już naprawdę jak ktoś sporo go, sporo nim klika, więc no ale mogłoby być lepiej. Mogliby się bardziej postarać z racji tego też, że jest to firma Spyderco, więc jednak, jednak jedna z lepszych firm produkujących noże, więc wydaje mi się, że mogli się bardziej postarać i jednak trochę przeszlifować tutaj te krawędzie od Spider Hole'a.
Mm, jeszcze może powiem o napisach na głowni. E, z tej strony jest to Spyderco i rodzaj stali V G dziesięć, natomiast z drugiej strony jest Seki City Japan, co właśnie mówi też, że nóż został wyprodukowany w Japonii, więc może też dla niektórych to jest na plus, dlatego że niektórzy po prostu nie lubią mieć na głowni napisu China. Po prostu to niektórych koli w oczy, no mnie może nie aż tak bardzo, bo to nie zależy też od tego, bo na to się składa dużo czynników, czy nóż jest godny polecenia, czy nie. No. Jednym z nich to jest po prostu firma, bo niektóre noże produkowane w Chinach z, naprawdę mogą być porównywalne z nożami produkowanymi nawet w U S A i to zależy naprawdę już od konkretnego noża, od firmy, no jest wiele różnych czynników. E, no. I wydaje mi się, że tutaj do głowni nie można się do niczego przyczepić, bo jest zrobiona naprawdę na wysokim poziomie. W ogóle ogólnie do całego noża jakoś nie mogę się przyczepić. Może tutaj tro-, e, troszeczkę do tego spider hole'a. E, mogłaby być też troszeczkę większy, większy otwór na, na parakord, na linkę. E, no i może troszeczkę e, można się też przyczepić, jak kto woli, no jaką blokadę kto preferuje. No właśnie ja wolę liner locki albo frame locki, ale backlock zaskakuje mnie swoją, można powiedzieć, pancernością z racji swojej konstrukcji. E, no i wydaje mi się, że to wszystko, co mógłbym powiedzieć na temat tego noża. E, użytkowałem go jakieś właśnie trzy miesiące, tak jak już wspominałem. Nosiłem go prawie codziennie. Przydawał mi się naprawdę w wielu sytuacjach e, i mogę go szczerze polecić. Wydaje mi się, że w tej cenie ciężko by było znaleźć coś porównywalnego i z porównywalnymi materiałami, więc naprawdę mogę go szczerze polecić. No i to chyba wszystko. Ja się z wami żegnam. Pamiętajcie, żeby wpadać na naszego Facebooka, lajkować, komentować. No i co, trzymajcie się.